Czym żyje województwo podlaskie?
Marszałek województwa podlaskiego Łukasz Prokorym w studiu Radia Jard. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zacznijmy od Centralnego Ośrodka Sportu. Podpisaliście list intencyjny w sprawie jego utworzenia. Na czym ma polegać ten projekt? Jak zakładam, w planach macie inwestycje w infrastrukturę.
Tak, jest to pierwszy krok na bardzo długiej drodze. Jest, list jest wynikiem rozmów, które jako marszałkowie wszystkich województw toczyliśmy w trakcie wrześniowego konwentu marszałków w Szczecinie z panem ministrem sportu Sławomirem Nitrasem. Pan minister właśnie przedstawił, że ministerstwo planuje otwierać nowe ośrodki, centralne ośrodki sportu i, i ideą jest to, aby te, te cosy powstawały w miastach akademickich tak, aby sportowcy mogli również e, korzystać z możliwości studiowania na dobrych uczelniach. Jak tylko dowiedziałem się o tym pomyśle, porozmawiałem z panem właśnie ministrem, zadzwoniłem do pana prezydenta, do, do pań i, pan, i panów rektorów naszych białostockich trzech naj, najważniejszych uczelni. Wszyscy z wielką radością na ten pomysł spojrzeli. List intencyjny jest pierwszym krokiem do tego celu. Jesteśmy pierwszym miejscem, które taki list podpisało. Kolejnymi etapami jest wybór przez Ministerstwo Sportu i Turystyki lokalizacji nowych cosów. To jest połączenie ich ze związkami sportowymi i w zależności jaki związek sportowy zostanie dopisany do danego miasta akademickiego, to takie, takie, taki rozwój infrastruktury sportowej będzie w tym miejscu przewidywany.
Nie obędzie się na pewno bez dużych inwestycji. Zakładam, że choćby utworzenie hali widowiskowo-sportowej w Białymstoku to jest część też tego ośrodka.
Mhm. Tak, jeżeli to miałby, jeżeli to docelowo byłby C O S, który by wymagał e, hali widowiskowo-sportowej, e, to na pewno taka inwestycja jak budowa hali widowiskowo-sportowej w Białymstoku jak najbardziej by mogła być wpisana e, w ten, w ten projekt, ale mogło, mogło być to różne, e, różne specyfikacje danego C O S-u.
Mhm.
Może być to ośrodek pływacki, może być to ośrodek dedykowany lekkoatletom. Tutaj mamy też stadion lekkoatletyczny, który również e, można w ramach tworzenia C O S-u przebudować, zadaszyć. Pomysłów jest wiele.
Duża pływalnia to zresztą był jeden z planów jeszcze chyba podczas poprzedniej kadencji prezydenta Tadeusza Truskolaskiego. Tam już pierwszy projekt, pamiętam jeszcze, póki Adam Musiuk był zastępcą prezydenta Białegostoku, przygotowywał ten projekt.
Tak, jako w ówczesnym czasie przewodniczący Rady pamiętam doskonale ten, te przygotowania. Pan prezydent Musiuk przygotowywał taką analizę celowości tego, tego, tej, tej, tego, tego rozwoju właśnie pływalni.
Mhm.
Na chwilę obecną wiem, że spółka Lech, która również jest dostarczycielem ciepła, przygotowuje też infrastrukturę, aby w, w okolicach właśnie siedziby spółki Lech mógł taki basen powstać i być zasilany ciepłem produkowanym przez, poprzez spalanie śmieci.
Na to wszyscy liczymy. Wspomniał pan o konwencie marszałków województw. Jakie tematy były podejmowane jeszcze?
Tak, korzystaliśmy z gościnności pana marszałka Olgierda Geblewicza, marszałka zachodniopomorskiego.
Świetne trzy dni rozmów na temat współpracy między samorządami, na temat współpracy rządów i, sam, i rządu i samorządów. W konwencie uczestniczyło trzech ministrów konstytucyjnych, pan minister sportu i turystyki, tutaj właśnie rozmowa o O, o C O S-ach, ale także o wspieraniu klubów. Ministerstwo odchodzi od przekazywaniu środkom związkom sportowym, a przekazywaniu bezpośrednio klubom, tym klubom, które kształcą młodzież oraz juniorów. Rozmowy z panią minister Pełczyńską, Katarzyną Pełczyńską-Nałęcz, czyli ministrem rozwoju i, i polityki regionalnej. Bardzo ważne ministerstwo też z punktu widzenia województwa podlaskiego. Pani minister przygotowuje, myślę, że to będzie już na dniach program pożyczek, które będą dedykowane naszym podlaskim przedsiębiorcom.
Mhm.
Oczywiście słowo pożyczka brzmi dosyć, dosyć nieprzyjemnie, ale mają być to pożyczki umarzane nawet do dziewięćdziesięciu procent, więc to de facto będą takie dotacje, które, które poprzez ich wykorzystywanie będzie można przeznaczać na rozwój swoich firm, na, na, na nowoczesne technologie, ale także na utrzymanie miejsc pracy, co jest niezwykle ważne w kontekście naszej sytuacji przygranicznej. Trzecim ministrem, z którym rozmawialiśmy, jest to, był to minister nauki i szkolnictwa wyższego.
Mhm.
Pan, pan minister właśnie mówił o tym, żeby łączyć to, co robimy już w Białymstoku dzięki dobrej współpracy z rektorami Politechniki, Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, żeby wizje rozwoju województwa zakładały współpracę z uczelniami, ale też wizję rozwoju uczelni, strategię uczelni odpowiadały na potrzeby i na problemy, z którymi zmagają się województwa.
A z jakimi problemami zmagają się?
No tak, nasze województwo na pewno jest, zmaga się z takim problemem, że nasi absolwenci naszych liceów, często wspaniałych szkół, jak drugie liceum ogólnokształcące, jednej z najlepszych szkół w Białymstoku, szukają miejsc na, na, nasz, na edukację poza, poza Białymstokiem. Chcemy jakby połączyć ofertę czy chociażby Politechniki Białostockiej, Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku, czy jednych z najlepszych uczelni w swoich kategoriach, czyli kategorii, w kategoriach technicznych, lekarskich w Polsce, aby tych absolwentów, absolwentów zostawiać jakby w Białymstoku, żeby ci absolwenci tutaj właśnie wybierali swoje nowe alma mater. Chcemy też w tym celu tworzyć chociażby stypendia dla najlepszych, dla najlepszych studentów, czy jeżeli to będą studenci pierwszego roku, najlepszych absolwentów naszych liceów, ale też tutaj miasto Białystok jest pewnym, pewnym przykładem w całej Polsce program mieszkań dla studentów, który, który jest, myślę, że świetnym, świetną okazją, aby tych najlepszych absolwentów naszych białostockich liceów pozostawić w naszym, w naszym regionie.
Mhm. No i skoro o edukacji mówimy, to pomówmy o edukacji włączającej. Rozpoczął się nabór wniosków w jej zakresie. Na czym ta edukacja polega?
Tak, nabór rozpoczęliśmy, rozpoczynamy siedemnastego września, czyli, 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 czyli dzisiaj. Jest to, jest to jeden z elementów naszego programu Funduszy Europejskich dla Podlaskiego. Na ten cel przeznaczyliśmy trzydzieści pięć milionów złotych. Głównym celem tego konkursu jest wsparcie i rozwój szkół oraz przedszkoli w kierunku tworzenia środowiska edukacyjnego, w którym wszyscy uczniowie są w pełni akceptowani, mają równe szanse na udział w zajęciach edukacyjnych, a także innych aktywnościach szkolnych. Myślę, że to jest budowanie takiej nowoczesnej szkoły, gdzie na pewno filarem szkoły są te, są te przedmioty, które są kluczowe, aby uczeń miał wiedzę z zakresu matematyki i innych przedmiotów, ale też zwracamy uwagę na umiejętności miękkie, takie jak inteligencja emocjonalna, jak zrozumienie kolegi, koleżanki, którym, który może mieć inne, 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 inną wizję swojego życia, czy w ogóle inne, inne, inne problemy. Jest to też bardzo ważne, żeby te dzieci, które potem w przyszłości będą dorosłymi mieszkańcami naszego województwa, miały takie, takie cechy, które są niezwykle przydatne w życiu codziennym i ułatwiają to życie. Ja to trochę na to patrzę też z, z, przez pryzmat mojego zawodu jako radca prawny.
Mhm.
Moi rodzice czy dziadkowie byli wychowywani, że sąd jest miejscem sporu i że my po prostu musimy się, żeby dojść do prawdy, musimy się spierać. A ja chciałbym, aby moje, moje dzieci postrzegały w przyszłości sąd jako miejsce nie gdzie się spieramy, ale miejsce, gdzie się godzimy. Żeby tak było, nie, e, potrzebne są właśnie takie programy, które będą uczyły nas e, tego, że musimy szukać kompromisu, musimy mm, szukać e, dojścia do zgody i że, i że lepiej, lepiej dojść do, do zgody poprzez różne procesy, poprzez różne e, interwały decyzyjne niż, niż się wspierać.
Mhm.
To taka, takie moje jakby doświadczenie zawodowe, które też obserwując, jak, jak, jak młodzież w Europie uczy się, że problemy trzeba rozwiązać poprzez godzenie, godzenie się i szukanie kompromisu.
Mhm.
Chciałbym, żebyśmy też w Polsce e, pokazali, e, pokazali naszej młodzieży, że na przykład sąd nie jest miejscem sporu, ale jest miejscem, gdzie możemy się pogodzić, znaleźć kompromis, konsensus.
Czym to ma być w praktyce? To znaczy, czy to będzie tak, że to przeznaczycie jakieś pieniądze na organizację różnych warsztatów, zajęć dodatkowych? Jak to będzie wyglądało?
Tak, no jest, dopiero ten nabór został otwarty.
Mhm.
Czekamy na, na, na różne, na, na oferty, które do tego, do tego, do tego konkursu wpłyną. Zapewne, na pewno to, o czym mówi pan redaktor, będą to zajęcia lekcyjne, zajęcia pozalekcyjne, różne warsztaty, inne formy aktywności uczniowskiej, które właśnie będą zwracały uwagę na te, na te, na te miękkie nasze umiejętności i Będą to jeszcze treningi emocjonalne, wszystko to, co będzie po- pozwalało naszym uczniom zdobyć te niezwykle ważne w dorosłym życiu umiejętności.
To jeszcze na koniec naszej rozmów, rozmowy pomówmy o tym, co ciekawego będzie się działo w Teatrze Dramatycznym imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku. Początek ósmej edycji festiwalu Kierunek Wschód. Jakie znaczenie on ma dla województwa podlaskiego?
Tak, ósma edycja wspaniałego festiwalu, jakim jest festiwal Kierunek Wschód. Jedno z najważniejszych wydarzeń, jakie jest organizowane przez Teatr Dramatyczny imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku. Festiwal, myślę, że Białystok właśnie jest idealnym miejscem na, na to, aby taki festiwal się odbywał, ponieważ tutaj jesteśmy właśnie na takim pograniczu różnych kultur, kult, kultury białoruskiej, kultury litewskiej, więc jesteśmy jak najbardziej otwarci, ale też rozumiemy potrzebę promowania tej kultury. Cieszę się, że właśnie będą też przedstawiciele z Ukrainy, z Białorusi, czyli jakby z tych państw, jak Ukraina, która walczy podczas wojny o demokrację w swoim kraju, a na Białorusi, gdzie obywatele walczą, walczą swoim reżimem, aby, aby te państwo było demokratyczne. Będą też przedstawiciele Dalekiego, Dalekiego Wschodu. Myślę, że nieby, niebywałe wydarzenie. Będą artyści z Europy Wschodniej, ze Stanów Zjednoczonych. Myślę, że jest to jedno z najciekawszych wydarzeń kulturalnych, jakie odbywa się w naszym regionie. Przyciąga ona również nie tylko artystów z całej Europy, ale i świata, ale także przyciąga do naszego regionu słuchaczy, którzy chcą tą kulturę poznać. To też świetne miejsce, aby pokazać nasze województwo jako miejsce gościnne, tolerancyjne, pokazać naszych mieszkańców jako osoby, które doskonale rozumieją in, inne kultury, są na nie otwarci i ciekawi.
Łukasz Prokorym, marszałek województwa podlaskiego, był moim i Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Czym żyje województwo podlaskie? Audycja powstaje we współpracy z Podlaskim Urzędem Marszałkowskim.